Cześć, ja zaczynam dzisiaj tego vloga w dość ciekawym momencie w tym tygodniu, ponieważ jestem we Wrocławiu, jest godzina dziesiąta czterdzieści sześć i już czekam, bo za czternaście minut zaczyna mi się trzeci dzień mojego szkolenia. No i koniec czerwca jest dość dla mnie takim e, intensywnym czasem, intensywnym czasem, ponieważ jest dość dużo zmian i dużo zamykania drzwi i dużo otwierania nowych drzwi. No i to jest trzeci dzień e, szkolenia z makijażu permanentnego brwi, od brwi się zaczyna. No i to jest taki właśnie mój nowy początek, ponieważ się przebranżawiam i chciałabym zupełnie odejść od stylizacji rzęs. No i jestem już po dwóch dniach tego szkolenia. W pierwszy dzień była sama teoria i praca na sztucznych skórkach, a wczoraj już zrobiłam pierwszą modelkę i bardzo chętnie się Wam nią pochwalę. Więc yy, tak wygląda moja pierwsza samodzielna praca z makijażu permanentnego brwi. Jestem zakochana totalnie. E, właśnie w tym zabiegu jest bardzo, jest to bardzo odpowiedzialny zabieg i wymaga pełnego skupienia. Jest inwazyjny, więc tutaj naprawdę trzeba mieć pełno, pewną rękę, żeby robić dobre prace. Jest to już trochę inny zabieg niż brwi czy rzęsy, bo brwi mogą odrosnąć, rzęsy odpadną, a jednak makijaż permanentny zostaje na trochę dłużej i można go usunąć dopiero laserem lub poprawić poprawką. Więc jest to bardzo odpowiedzialny zabieg i wymaga dużo większego skupienia. Ale strasznie się cieszę, bo w końcu mogę powiedzieć na głos, że chciałam odejść od robienia rzęs już od jakiegoś czasu. Od jakiegoś czasu przestało sprawiać mi to przyjemność i zaczęło być troszeczkę bardziej obowiązkiem niż y, robiłam to z pasji i z miłości właśnie do tego zabiegu. Tylko sprawa wygląda tak, że ja jeszcze do grudnia muszę utrzymać swoje klientki, chociaż mam plan, żeby powoli je po prostu ograniczać, e, ponieważ wiąże mnie umowa z Urzędem Pracy, bo ja wzięłam w tamtym roku dofinansowanie na założenie działalności właśnie z zakresu stylizacji rzęs. Więc tą stylizację rzęs ja muszę jeszcze do początku grudnia wykonywać i tak sobie pomyślałam, że przecież przed samymi świętami też nie opuszczę swoich klientek, skoro już tak się zobowiązałam, to jeszcze je przytrzymam. Ale z nowym rokiem chciałabym zupełnie oddać swoje klientki już swojemu pracownikowi, którym będzie moja siostra. I to jest kolejna nowość, ponieważ ja właśnie zaczęłam szkolić swoją siostrę ze stylizacji rzęs i ona w przyszłym tygodniu ma pierwsze swoje własne szkolenie, więc już zaczęłyśmy ćwiczyć i bardzo się z tego powodu cieszę, bo pomogę jej i zrobię tak naprawdę swojego klona, jeżeli chodzi o stylizację rzęs. Przekażę jej wszystkie swoje tajniki, całą swoją wiedzę, będę ją douczać i, i będzie super. Także tak jak mi moja instruktorka zaleciła, ja już zdążyłam założyć sobie Instagrama tylko i wyłącznie na makijaż permanentny, właśnie po to, żeby już odciąć się od wizerunku stylistki rzęs. Pierwszy raz nagrywam w miejscu publicznym, tam gdzie ludzie obok mnie przechodzą i wcale mi to jakoś nie przeszkadza, bo <laughs> nie wiem czemu, jakoś tak przełącznik mi się chyba jakiś kliknął. E, ale tak, zostało mi siedem minut, więc ja już lecę na swoje szkolenie i bardzo chętnie pochwalę się tym, jak mniej więcej to wygląda w praktyce. Wiecie, takie jakieś urywki. Także e, ja już lecę i lecimy.
You don't wanna talk anymore. I wanna get so numb, wanna Get so numb while we enemies. No, you don't mind the way I stutter my words. Mm, you know exactly what it means and how it hurts. Oh, I can't believe you're here. Can't get any worse. No, no. I just wanna get out of here. I find it so hard to breathe. 'Cause when you get too close, I lose my way and I freeze. I wish you knew what power you have over me. But now it's so hard to breathe. Mm, just get me out of here. Just get me out of here. Mm, just get me out of. How can you be so calm around me when I act desperately? You used to be the one getting crazy when I be hard to reach. I can see it in your eyes.
Przeczytałam dzisiaj mega miły komentarz pod moim filmikiem, który mówił o tym, że oglądanie moich filmików jest jak spotkanie z koleżanką na kawie. Więc zrobiłam sobie domową kawę z lodami. Jest strasznie gorąco, więc idealnie się składa. To jest naprawdę mega super, bo komentarze, jakie dostaję i wiadomości prywatne są bardzo pozytywne i, i strasznie mnie cieszą. I przy okazji chciałam też Wam bardzo, bardzo podziękować, no bo jest Was już tutaj siedem tysięcy, co, co po prostu jest niewiarygodne. A wczorajszy dzień też był bardzo fajny, trochę wyluzowałam i spotkałam się w końcu z taką parką z Twittera, z którą się znałam, ale nie tak osobiście. No i wczoraj mieliśmy okazję właśnie, żeby poznać się na żywo. Także w tym miejscu pozdrawiam serdecznie Sofię i Rafała. Wczoraj miałam również swoje ostatnie już zajęcia na uczelni i już mam wszystkie oceny wystawione i wpisane do U S O S-a, także mogę oficjalnie powiedzieć, że skończyłam studia licencjackie. No i teraz została mi tylko taka formalność, czyli obrona pracy licencjackiej. No i ten pobyt właśnie, jak będę już broniła swoją pracę licencjacką, będzie moim ostatnim wyjazdem na właśnie uczelnię, ponieważ nie zamierzam już iść na magisterkę. Uważam, że te studia nie dały mi tyle, ile oczekiwałam od nich i na tym etapie życia też już mi się do niczego nie przydadzą. Wczoraj w końcu też się zabrałam i przesłuchałam w pociągu pierwszy odcinek nowego podcastu Emmy Chamberlain, żeby nie przekręcić nazwiska, właśnie o odnoszeniu porażek. I kurczę, właśnie idealnie z tym trafiłam, bo potem dostałam recenzję od właśnie od mojej promotorki i od recenzenta na temat mojej pracy licencjackiej i bardzo się zawiodłam. Wiem, że to są subiektywne opinie i w gruncie rzeczy tak naprawdę nie oceniają mnie jako osoby, czy moich umiejętności, czy nawet samej mojej pracy, bo praca też nie była w stu procentach napisana tylko i wyłącznie przeze mnie.
Nie była w stu procentach napisana po mojej myśli, e, ponieważ bardzo dużo poprawek wnosiła moja promotorka. No i koniec końców okazało się, że i tak nie jest zadowolona z tej pracy, chociaż zapewniała mnie o czymś innym. Odnoszę to trochę jako swoją taką osobistą porażkę. Więc bardzo dobrze, że tego samego dnia wcześniej przesłuchałam sobie ten podcast Emmy, ponieważ właśnie ona opowiadała o tych porażkach w kontekście tracenia pasji do rzeczy, których robimy, ale również właśnie o studiach, o tym, czemu ona nie poszła na college i że to jest taki urywek właśnie jej życia, który po prostu został pominięty. Więc też warto sobie wytłumaczyć, że oceny wcale nie oceniają nas osobiście, czy naszych umiejętności, czy predyspozycji, czy możliwości późniejszych w życiu, tylko są to subiektywne opinie, zwłaszcza właśnie na studiach i zwłaszcza w kontekście pracy licencjackiej, gdzie mm, oni po prostu oceniają to w bardzo surowy sposób. I też trzeba to troszeczkę odebrać właśnie jak taką lekcję życia, ponieważ to nie definiuje mnie jako osoby, nie mówi o tym, czy mój biznes odniesie sukces, czy ja będę się dalej rozwijać, czy nie. Także to jest tylko taka rzecz, no, która po prostu zabolała mnie w danym momencie, ale wcale nie oznacza, że ja sobie po prostu nie poradzę w życiu. Także na ten moment byle do środy, byle się obronić, już nawet nieważne na jaką ocenę, bo w sumie to już nie mam presji, żeby dostać piątkę, bardzo możliwe, że po prostu dostanę tą czwórkę i no i po prostu tyle, zapomnę i pójdę dalej. Praca obroniona to praca obroniona i już e, trudno, nieważne na jaką ocenę. Byleby skończyć ten etap w życiu e, i ruszyć naprzód. Swoją drogą bardzo dobra kawa.
Caroline, I think about you all the time, like you're a friend of mine. Screen lights up when you come online. You ain't looking for a savior. Yeah, you know what you feel. Uh-huh. Show me all your good behavior. It's all very well now, it's all very good. It's fun to pretend and we probably should. But when I get up, the lights come on. So take a good look, 'cause soon I'll be gone. Yeah, take a picture, baby, if you wanna last long. All time good high, don't ask me why. Caroline, don't cry, baby, it's no concern. Oh, touch and go.
Zdążyłam już wszystko uprzątnąć, bo dzisiaj mieliśmy bardzo intensywny dzień pracy właśnie z moją siostrą. Dzisiaj była pierwszy raz u mnie w salonie i robiła dwie bezpłatne modelki właśnie po to, żebyśmy miały zdjęcia do jej nowego już portfolio. W związku z tym czeka mnie wizyta w tygodniu u mojej księgowej, bo musimy sformułować i podpisać umowę między nami.
E, I też muszę zgłosić to, że będę produkowała od teraz odpady medyczne właśnie w związku z makijażem permanentnym. No i też zarobiłam w tym miesiącu jakąś pierwszą kwotę za działanie na YouTubie. No i musimy to zgłosić do Urzędu Skarbowego i też opodatkować i wysłać przelew do Urzędu Skarbowego właśnie. Ale przyszły mi też już prawie wszystkie rzeczy do makijażu permanentnego. Nie mam co prawda najważniejsze rzeczy, bo nie mam maszynki do dziarania. Nie mam też kilku pigmentów, bo przyszły mi chyba tylko dwa. A tak to już prawie wszystko mam, poza chyba jakimś tam szamponikiem, czyli taką drobną rzeczą już prawie wszystko mam. No i też największy stres mam już z głowy, więc mogę już trochę wyluzować, bo obroniłam się i obroniłam się na ocenę cztery i pół. Mimo że to nie było wcale straszne, rozmowa poszła bardzo dobrze, bardzo dobrze nam się rozmawiało, odpowiadałam na wszystkie pytania, ale jednak ich surowość wygrała, no i niestety dostałam cztery i pół. Ale tak z drugiej strony obroniłam się na wyższą ocenę niż dostałam z obu recenzji, więc wydaje mi się, że chyba ich trochę przekonałam do siebie. Ale tak, studia już za mną, obrona już za mną, więc mogę powiedzieć chyba, że zamykam przynajmniej na najbliższe lata etap swojej edukacji. Trochę to jednak u mnie trwało i trochę mnie to wymęczyło, bo na początku studiowałam przez cały rok ekonomię dziennie, też na Uniwersytecie Wrocławskim. Później zrobiłam sobie rok dziekanki, po czym wróciłam już zupełnie na innych studiach, czyli na e, moich e, teraźniejszych studiach na komunikacji wizerunkowej, też na Uniwersytecie Wrocławskim, tylko że w trybie zaocznym. Ale bardzo mnie cieszy to, w którą stronę idę i jakie decyzje podejmuję i co teraz się u mnie dzieje i co będzie się działo, jakie są moje plany. No i usłyszałam też dzisiaj, że byłabym bardzo dobrym instruktorem i powiem szczerze, że przeszło mi to przez myśl i nawet myślałam o tym, myślałam o tym w taki sposób, że myślałam, że jednak ym, zacznę być instruktorem prędzej niż zacznę makijaż permanentny. E, więc wydaje mi się, że jak tylko ogarnę swoje bieżące sprawy, już e, moja siostra zacznie być samodzielna w pracy, to myślę, że będę mogła spróbować właśnie wyjść na wyższy level i e, zacząć myśleć o byciu instruktorem. Zwłaszcza, że ja lubię przekazywać e, różne treści, różne informacje innym, tak samo jak właśnie to robię na YouTubie. Już próbowałam i aplikowałam na takie stanowisko instruktora, tylko że oni nie szukali nikogo z Dolnego Śląska, więc ja po prostu e, na starcie byłam skreślona, ale już wiem, gdzie mogłabym spróbować po raz kolejny. I też dostałam kilka pytań od zupełnie obcych mi osób, czy ja byłabym w stanie zorganizować takie szkolenie. No i wtedy odpowiedź była, no niestety nie, ponieważ jeszcze nie jestem instruktorem, ale myślę, że jest to w najbliższych planach, może jeszcze na ten rok, może na początku przyszłego roku, ale no powiem Wam, że, że się cieszę, że moje plany są bardzo fajne i, i cieszy mnie to, co teraz robię. No dobra, ale teraz bardzo Wam dziękuję za to, że spędziliście ze mną ten czas i że byliście ze mną teraz, kiedy to jest taki dość przełomowy czas w moim życiu. Także do następnego. Pa!